Co robisz?
Widzowie, z tej strony Alan, Patryk, Miłosz i Szymon. To jest pierwszy film na kanale Urbex Polska. I dzisiaj sprawdzimy sobie ten dom i spróbujemy tutaj wejść. No, ten dom jest w opłakanym stanie. Zamknięty jest. I mam latarkę włączoną i nie wiem czy... Bo mam latarkę włączoną. I to jest dziura w tym. Tu. A to wygląda tragicznie. Ja nie wiem.
Buu!
Tu jest las. Macie bądź. Ja się tutaj boję trochę podświecić.
Ja mogę podświetlić, jak chcesz.
Ale czekaj, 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 czekaj.
Ja mogę, ja mogę! Jak się cykasz.
Ja jestem trochę babakar.
Bomba, bomba!
Zam, Jezus Maria, co mnie ustraszył.
Co się stało? A tu jest ten! Ale nie, nie nadeptaj na to, bo, bo to może być...
Pułapka.
Ja, no, ja to nadepnąłem, to nie jest mina na pewno.
Tam, tam.
To jest jakaś dziura.
Mamy, mamy, obiekty, twarde.
Boję się tam, bo jak mi tam telefon wpadnie, to nie będzie najlepiej.
Boxdel. On zawalczy z Patrykiem i Szymonem.
Ej, Szymon, musiałbyś tutaj wejść na to. I zaświecić tam.
Hmm? A ja jestem z sraką, kurwa.
Ej, Alan, Alan, włącz latarkę, latarkę włączcie.
Dobra, idę.
Jeszcze nagrywaj to tylko.
Latarkę włączcie. Chodź, na...
O kur...
Co?
Co? Teraz ty.
Czemu?
Wiesz, co tam było?
Latarką.
Co?
Ja pierdzielę. Tam jest normalnie dom i schody.
Schody?
Są schody.
O kurde, ej, ja się zesrałem w tym momencie.
Ej, a jakby chłopaki. Ej, ej, patrzcie się, jakby, widzicie tę dziurę u góry?
Ściany. Jest jakiś pokój.
Ej, to jest ta góra u dziury.
No.
Wszystkim byśmy weszli.
Kurde, ciemno jak.
Ej, latarkę, Alan.
Dawaj to.
Czekaj, muszę podświecić bardziej.
O fuck, nadepnąłem na to.
To nie jest mina!
Bomba!
No teraz jest lepsze światło, ale to wygląda tragicznie.
Dobra, walić to siekierą trzeba.
Pa, tu jest dach chyba nie urwany, żeby, żeby to nas nie spadło, bo tu już trochę spadło. Kurde.
Ogólnie to jest po potopie.
Mm.
Ten dom.
Właśnie chyba tak słyszałem.
Kiedyś zalało tutaj.
Ej, a ja, a jakby próbowali się tędy...
Tak słyszałem, chociaż... Chociaż się tu boję wejść. Ja nie wiem, gdzie ja mam tutaj wejść, bo ja jestem tutaj. Ja nie wiem, czy tu ja mam wejść. Muszę zrobić tak, nadepnąć na to.
Nogi ja
Siedmioramienny świecik.
Ej, latarka, latarka.
Widziałem coś, widziałem, ale nam nic nie widać,
Chodź latarkę.
Dobra, ja chcę coś zobaczyć.
masakra. Bez światła dziennego, czekaj chwilę.
Daj, daj mi, daj mi, daj mi!
Masz.
Nie!
Masz kamerę, tylko nagrywaj, nie byle to.
Ej, latarkę weźcie.
Tam jest jakaś ściana, słup.
To nagraj już sobie coś tam.
To nie żadna pułapka.
No, nie widać, nie widać.
Opa! Weź to.
Pokaż mi to, chodź.
Chodźcie widzowie. Miur, odstaw ten rower, bo mnie wkurzasz. A tu jara, ty czekaj, sobie przez światło zniszczę. To jara.
No ściana
<clears throat> Tu jest tak. Ja bym...
A może by tamten dom tak Włamuś tą kłódkę.
A ty masz getry?
No.
No to przejdź. Weź kamerę.
Chłopie, on ma wszystko kuloodporne, chłopie.
Jestem kuloodporny na wszystko.
Tam, tam, tam do drzwi wejdź. Musisz tam wejść. I spróbuj je otworzyć. Kopnij mnie. Ale to, dobra, nie musisz, nie.
O kurde, jak tu głęboko. Chłopie, ja tam nie wchodzę, tam jest za głęboko. To jak jakiś potop.
Faktycznie trochę.
Tak, coś chodzi po mnie.
<laughs>
Kurde.
Co się stało?
Ej, no bez kitu.
Chodziło po mnie.
Ty Miłosz, czemu się w ogóle nie odzywasz?
Jak ja tu mam wejść? Ej, ej, czekajcie!
A ty... Tutaj sobie buty. Czekaj, jakby jakbym kopnął ten dom? Nie, nie, nie. Mogą nas dopadnąć złe siły mocy.
<laughs> Tylko nie...
Tak jak było zapisane w Gwiazdach Lakarnuma.
Pamiętacie, że właściwie takiego
To jest przejście!
O, ale to głęboko!
Przejście, przejście, przejście!
Ej, przejście, what the heck?
Ej, co jest, co jest, co jest? Patrzcie, widzowie.
Gdzie? Do czego przejście? Uważaj, bo tam głęboko jest.
Jaki tutaj, co to jest?
Coś chodziło po mnie.
Pająki.
Ej, czekaj, czekaj.
Ktoś pukał w dom! Nie żartuję.
A, nie piecze, krzywa.
Dobra, ja mogę tam przejść.
Kurde.
Ja nie, ja, ja jestem kuloodporny.
To weź to tam kamerkę, weź.
Jo, głęboko.
Tam coś z tyłu jest, zobacz, co się dzieje.
A, to krzywa.
A ja bym... Ej, wiecie co zobaczy?
O! Patrzcie widzowie. Patrzcie, przybliżę wam.
Ej, przybliż tutaj! Przybliż tutaj, Szymon.
Ej, Alan, ja przybliżę! To jest najlepszy pomysł, ja tam przybliżę to. No nie działa to. No niestety. Patrzcie, patrzcie, patrzcie widzowie.
To jest dziura i możemy jakieś kamy wziąć. Czekajcie, widzowie.
Czekaj, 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 czekaj!
Kamy, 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 kamy. Kamy, daj mi tę kamerę, widzu.
Poczekaj, Alan. Idę tam, idę tam.
Daj mi kamerę, widzu.
Kurwa, mina.
Ej, dziura.
O, fuck, tam pająk był. Masz to.
Fajnie tutaj wszędzie to stare
Ej, widzowie, widzowie.
pizdu.
Widzowie, mnie ogólnie najbardziej mnie ciekawi, co jest w środku.
No, sześć lat ma.
Wiecie co.
Widzowie, mi najbardziej ciekawi to, co tu jest.
Chodźcie, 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 chodźcie.
I tam nigdy jeszcze nie byliśmy.
Boże.
Nic, naprawdę.
Nikt tam jeszcze.
Tu by można było wejść, ale to jest takie... Tu jest jakieś drzewo. Chodźcie tyłem, chodźcie tyłem, chodźcie tutaj tyłem.
O, ja mogę przejść.
Tu jest tył, tu jest jakieś drzewo.
Kuloodporne na S.
O! Dziura, dziura ogromna! Tam jest dziura. I okno, okno widzowie.
Mówiłem!
Patrzcie widzowie.
Ale ja tam nie przejdę, Alan.
Okno.
Jest!
Może by tam przejść.
Ale jakbym nie wrócił, to masz po mnie to.
Ja już mi to.
Patrz, muszę tak zrobić, trzymaj to.
Dziura.
Patrz, ja tak zrobię, żeby mi w ogóle ciała nie zrobił.
No. Mamy naklejkę szymu. A ty nie wiesz, że wziął kamerę? Czy nie? Bo już mnie puścisz.
Nie, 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 bo ja nie mogę jedną ręką.
Nie, no ale nie wiem.
O! Ale tu to widać. Patrzcie widzowie.
O fuck, nie przejdę tu.
A to jest kli... Aaaa!
Kurwa, piecze!
My też jeszcze. <laughs> Nie wchodzimy.
Ja lepiej tam nie...
Nawet przez to mnie piecze, Alan, to są jakieś nieziemskie pokrzywy.
Moja noga, daddy!
Dawaj mi to gówno, daj to!
Masz.
Ej, ja widziałem jakąś pusiorkę tej wielkości gdzieś tam.
A jakby, jakby tutaj pójść lasem i tak zobaczyć sobie, tu jest tył, tak już na okrągło.
Wisiorka widziałeś? Ej, ja mogę tam pójść.
Chodźcie.
Ej, chociaż w ogóle. Ale nie.
A, pająk!
Chyba nie idę.
Pajęczyny tu są. Nie przejdziemy, nie ma ciula, nie przejdziemy.
A!
Cofaj się, Alan.
Nie no.
Przejdziemy.
Nie przejdziemy ja.
Nie da się tam, Alan.
Ja bym przeszedł.
Teraz.
Nie da się tam, nie da się tam przejść tamtą stronę.
Ale mnie ogólnie chłopaki mnie najbardziej ciekawi, czy to jest ten Widzowie, tam jest najbardziej uczciwy yy, ten.
Ale kurde. Ej, musimy znaleźć kamienie. Kamienie musimy znaleźć.
Kamień, kamień!
No, kamienie tam ja bym nie
Tu mam jakieś.
Kamień! Kapral kamień!
Ej, szukajcie wszyscy kamieni. Kamieni szukajcie.
Kapral kamień!
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Poświeć tam, Alan, ja tam rzucę.
<laughs> I dawajcie, rzucimy tam do środka.
Dobra, chodźcie. Ten i?
Złe siły mocy nas dopadną, ale walimy to.
Kolejny. <laughs> A, jak rzucił, jak rzucił ty.
Rzucie! Rzucie, rzucie, rzucie!
Rzuciłem.
A, pokrzywy!
Ała!
Kurde, jaki aim!
Ja mam go tego.
Co za aim?
Ja trafiłem pierwszym.
Ha, ale pokrzywy! O, daddy! A te pokrzywy są... To już nie wybrałem sobie takich spodni. Oj, oj. Kurde.
Ale ja siebie uszkodziłem.
Jak?
Chodź. Idę rzucić kamień.
Ała.
Nagrywaj to, nagrywaj.
Daddy?
Ja też dostałem w kamień.
O, a ja, ja dostałem, ja dostałem pokrzywą. Musi dalej do środka. A piecze to!
A!
Trafił, trafił, trafił. Trafił, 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 trafił.
Trafiłem!
Trafię, trafię!
Cześć?
Otwiera!
Dawaj. Ale, ale I'm babakara.
O!
Karl.
Jesteś kurwa wami.
Patryk, nie może tak.
Ol pająk!
Gdzie?
Na twojej głębi.
<laughs> Głębie!
Głębie.
To teraz moje głębie.
Ej, musimy walnąć w to. Bie, szukajcie kamieni, tu jest jakiś kamień.
Ej, a walnijmy w to!
To jest mój Alan. Zostaw, zostaw.
To jest mój.
Ja biorę.
Ej, weźmy jakiś
To jest mój.
Rzuć w to.
kij bierzmy.
Co?
W to, żeby to się bardziej się rozwaliło. Ale bardziej... Kurde, nie wiem.
Albo weźmy jakiś, jakiś drewno i tak próbujemy to.
Kurwa, siekierą to trzeba. O, strzał.
Ale rzuciłem do środka?
No.
Kurde.
Jest do środka. Tam jest stół! Tam jest stół! Tam na samym początku, za tym oknem jest stół.
Tu też, też słyszałem.
Ja teraz się słyszę.
Tu.
Też słyszałem, że to jest jakiś...
Tam jest stół. A tu tam jest stół!
Piu. Ej, no właśnie.
Ej.
Pedofilek.
Ej, nie, to nie ma. Ej, musimy coś zrobić. Musimy...
No nie, chłopaki, to jest groźne. Nie. Dopadną nas złe siły.
Nie wejdziemy tutaj chyba.
Dobra, idę rzucić, ale wielki kamień!
Zamówimy księdza.
Jeszcze próbujemy, widzowie.
Ale księdza zamówimy, chłopak, tak chce.
O! Piwo! Słyszeliście? Słyszeliście piwo! Jakaś szklanka, idziemy!
O, lubię.
Ej, do tyłu!
Kurde.
Uciekamy, widzowie!
Szybko.
Uciekamy, widzu.
Tam uciekają. Szybko już ucieka. Na noga. Stójcie, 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 stójcie.
Siema.
Stójcie. Stójcie.
Nie wracajmy tam.
Czyli koniec odcinka.
Nie, koniec odcinka. Nie jeszcze.
Dziękuję, dziękujemy za pierwszy filmik na kanale Urbex Polska.
Dziękujemy za oglądanie.
Nara.